Zobaczcie, co właśnie przyjechało do mnie do recenzji. Jest to najnowszy model ENGWE P275SE. P275 było już w poprzednich edycjach, ale to jest nowa generacja, która jest znacznie ulepszona. Między innymi mamy tutaj czujnik nacisku na pedały. Co tu jeszcze jest ciekawego? Hamulce hydrauliczne. W ogóle zobaczcie, jak fajnie ta bateria chowa się w ramie. Dwa kolory do wyboru. Ja wybrałem błękitne, bo ja lubię, jak coś jest kolorowe. W pełni regulowana kierownica, można sobie też ustawiać kąt. No jestem ciekawy, jak to się będzie sprawdzało w praktyce. Postaram się szybko w miarę tam jakieś shortsy dla Was nagrać, bo no jak weszło to właśnie na rynek, to pewnie jesteście ciekawi, co to potrafi i czy warto coś takiego kupić. Oczywiście pełna recenzja będzie na kanale wkrótce. Filmik z montażu właśnie nagrałem, więc myślę, że w ciągu jednego, dwóch dni już wrzucę na kanał. No i jakieś shortsy pewnie się pojawią w trakcie tygodnia. No i pełna recenzja, tak jak zawsze, obszerny materiał, w którym postaram się powiedzieć o wszystkim, co mi się podobało, co nie. A jak macie jakieś teraz pytania związane z tym rowerem, dawajcie znać, uwzględnię w recenzji, w shortsach kolejnych.